Witajcie! Ostatnio w sieci zrobił się głośnym temat bliźniaczych płomieni. Zastanówmy się, czym one są. Według badań Michaela Newtona dusza może się rozdzielić i jednocześnie inkarnować w dwóch lub nawet więcej ciałach w tym samym czasie. Dwie osoby mające de facto wspólną duszę czują do siebie niewytłumaczalny wręcz pociąg, a jednocześnie wszystko przeszkadza im w byciu ze sobą. Powstaje zatem pytanie, dlaczego tak jest? Wbrew pozorom odpowiedź jest prosta i zawiera się w definicji bliźniaczych płomieni. Mianowicie, jeżeli dusza inkarnuje jednocześnie w dwóch różnych ciałach, to robi to po to, aby dwukrotnie zwiększyć swoje doświadczenie, przyspieszyć swój wzrost. Dlatego są to zwykle inkarnacje pojawiające się daleko od siebie, w różnych środowiskach, a nawet zupełnie odmiennych kulturach. Kiedy takie dwie inkarnacje o jednej duszy spotkają się, naturalnym jest wyczuwalny automatyczny, wręcz magnetyczny, wzajemny pociąg. W końcu są jedną duszą, jedną duchową istotą, tymi samymi wibracjami. Przyciąganie istnieje na poziomie podświadomości. Jednocześnie na poziomie nadświadomości bliźniacze płomienie odpychają się wzajemnie, bo znają plan duszy i wiedzą, że nie po to inkarnowały oddzielnie, aby te inkarnacje spędzić na byciu w jednym środowisku i doświadczać tego samego. Wiedzą, że to spowolni ich rozwój. Wzajemne przyciąganie na poziomie podświadomości i odpychanie na poziomie nadświadomości powoduje roller coaster na poziomie świadomości. Inaczej ujmując, na poziomie świadomości następuje przepychanka podświadomości z nadświadomością. Pamiętajmy, że ponoć wszystko, co nas spotyka, jest doświadczeniem mającym pomóc nam się rozwijać. Dlatego ta walka może być kolejnym zaplanowanym doświadczeniem duszy. Może prowadzić do wzrostu. Może być z drugiej strony swoistym wypadkiem przy pracy. Na to już każdy bliźniaczy płomień sam musi sobie udzielić odpowiedzi. Ważne jest to, aby z każdego doświadczenia wyciągać dla siebie naukę.
Na zakończenie może warto podać przykład bliźniaczych płomieni. Najsłynniejszą taką parą, która przychodzi mi na myśl, fikcyjną parą, są Maggie O'Connell i Joel Fleischman z serialu Przystanek Alaska. Ich wzajemna relacja i skutek, jaki im obojgu ostatecznie przyniosła, jest warta dogłębnej analizy i przemyślenia. Serial ma już swoje lata, co świadczy tylko o tym, że temat bliźniaczych płomieni jest znany od dawna, chociaż może nie akurat pod tą konkretną nazwą. Trzymajcie się zdrowo i do następnego!